siedemnastego czerwca po raz pierwszy w nowej lokalizacji przed budynkiem Urzędu Gminy oraz w sąsiadującym z nim parku odbył się Festyn Rodzinny Gminy Ksawerów organizowany przez Gminę Ksawerów oraz Gminny Dom Kultury z Biblioteką w Ksawerowie. Imprezę o godzinie piętnastej otworzył wójt gminy Ksawerów Adam Topolski.
Szanowni Państwo, serdecznie witam w dzisiejsze sobotnie popołudnie. Młodzi artyści już czekają.
Pierwsze dwie godziny wydarzenia to prezentacja talentów naszych mieszkańców. Wystąpiły przedszkolaki z przedszkola na Widzewie, uczniowie ze Szkoły Podstawowej imienia doktora Henryka Jordana w Ksawerowie i Szkoły Podstawowej w Woli Zaradzyńskiej imienia Igora Sikiryckiego oraz uczestnicy zajęć Gminnego Domu Kultury z Biblioteką w Ksawerowie. Studio piosenki prowadzone przez Olgę Fidrysiak-Myszkowską, reprezentowane przez jego wokalistki Karolinę Stępień, Paulinę Czestkowską oraz Annę i Joannę Rzewuskie. Wystąpił Klub Seniora oraz grupy fitness na czele z Izabelą Wotą oraz Pawłem Kasznickim. Zaśpiewała nam również pani Lucyna Mróz-Cieślik, nasza lokalna gwiazda, uczestniczka programu The Voice Senior. A w pokazie tańca towarzyskiego Martyna Pytlińska w parze z Oliwierem Markiewiczem. Podczas całego festynu dzieci mogły korzystać z darmowych atrakcji zlokalizowanych w parku, a rodzice ze strefy chilloutu oraz ze stref gastronomicznych zapewnionych między innymi przez Koło Gospodyń Wiejskich Nowa Gadka. Nad bezpieczeństwem imprezy czuwała ochrona oraz policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Pabianicach i Posterunku Policji w Ksawerowie. W trakcie festynu wójt gminy Ksawerów w towarzystwie radnych gminy Ksawerów oraz starosty pabianickiego Krzysztofa Habury wręczył nagrody uczestnikom konkursu na najładniejszy przydomowy ogródek w gminie Ksawerów. Decyzja o wyborze najpiękniejszego ogrodu nie była łatwa. Komisja konkursowa oceniała ogólną estetykę posesji, kompozycję ogrodu, zastosowanie elementów dekoracyjnych oraz racjonalne wykorzystanie części wypoczynkowej. Kryteria te pozwoliły wyłonić laureatów tegorocznego konkursu.
Wyróżnieni zostali Jolanta Lewińska, Barbara Gaćkowska i Adrianna Dziedziela, a na podium stanęli trzecie miejsce ex aequo Joanna Brzezińska i Krystyna Kruk, drugie miejsce Anna i Grzegorz Depcik oraz zaszczytne pierwsze miejsce Sławomir Janeczek. Rozstrzygnięto również konkurs profilaktyczny Stop Uzależnieniom, organizowany przez Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, a mieszkańcy mogli sprawdzić się z wiedzy o naszej gminie. Tradycyjnie już wójt gminy Ksawerów Adam Toporski zaprosił wszystkich mieszkańców na grochówkę, którą można było posilić się przed zabawą pod sceną, a line-up tego wieczoru był naprawdę imponujący. Jako pierwszy wystąpił zespół Krawiec Band, który śpiewał przeboje Krzysztofa Krawczyka. Następnie wystąpiła formacja Boston, a finalnie długo wyczekiwana gwiazda wieczoru zespół Long and Junior. A na zakończenie odbyła się potańcówka z Dariuszem Majem w roli D J Daro.